Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Dziś porozmawiamy sobie o czymś, o czym wszyscy zapomnieli. Przyznam się, że ja również, a co przypomniałem sobie dzięki panu Glapińskiemu. Tak, temu panu Glapińskiemu z Narodowego Banku Polskiego, który <laughs> kilka lat temu tak skutecznie walczył z deflacją, że aż mu wyszła prawie że dwudziestoprocentowa inflacja i to jeszcze taka ogólna, bo jeśli chodzi o wzrost cen żywności, to uh, dużo ponad dwadzieścia procent. Przecież tego mieliśmy. No i chyba nadal mamy. Tak sobie oglądałem konferencję prasową pana Glapińskiego i po prostu coś mnie tknęło. Zaraz do tego dojdziemy i będziemy sobie mówić o konsekwencjach, ale ten proces dochodzenia do tego eureka jest naprawdę bardzo ważny. Zresztą postaram się, żeby się tego dobrze słuchało, a ja swoich vlogów nigdy nie nazywałem jakimś tam serwisem informacyjnym. Zawsze dbałem po prostu o to, żeby zapewniać również przyjemność ze słuchania, bo przecież nie oglądania kogoś, kto tak wygląda, moim widzom. Drodzy Państwo, no to jak pewne wiecie, pan Glapiński regularnie robi konferencje prasowe, takie naprawdę długie, on tam ma monologi między godzinę a dwie godziny, czyli to już jest, powiedziałbym, no lepszy jest ode mnie. Mnie vlog o długości dwóch godzin to się zdarzył może kilka razy na kilka tysięcy, które w sumie nagrałem, a i takich materiałów dużo powyżej godziny, typu półtorej godziny, godzina czterdzieści, to jest u mnie rzadkość. Natomiast przy konferencjach pana prezesa Glapińskiego jest to standard. Mimo wszystko konferencje pana prezesa Glapińskiego mają bardzo dużo zwolenników, choć mam wrażenie, że głównie wśród jego hejterów. A to za sprawą tego, że jak pan Glapiński zaczął robić te konferencje, to miał bardzo dużo bardzo poważnych wpadek. No, dość powiedzieć, mówił rzeczy, które ciężko zakwalifikować łagodniej niż głupota albo lapsus, ewentualnie no, kompletne samozaoranie. Mówiąc krótko, pan Glapiński swoimi wypowiedziami po prostu totalnie się ośmieszył. Wiecie, wypowiedzi typu inflacja będzie rosła, no chyba że będzie spadać. No to tak jakby lekarz powiedział coś w stylu, no pacjent przeżyje, no chyba że jednak umrze. Te fragmenty dość licznie były wycinane z całych tych konferencji pana Glapińskiego i lądowały w różnych miejscach, począwszy od wykopu, a skończywszy na um, takich kanałach z tak zwanymi odszotami, czyli krótkimi fragmentami na YouTubie. Tam pomiędzy były te różne TikToki, Twittery, Facebooki i bardzo często też portale internetowe się rozpisywały, no bo to ludność biedniała, bała się, więc potrzebowała igrzysk, a możliwość pośmiania się z człowieka, który no, powinien dbać o wartość pieniądza, czyli powinien przeciwdziałać inflacji, a więc jakby nie było, no trochę winny był temu, co się działo, no przynajmniej trochę dobrze ludziom robiła na nerwy. Pan Glapiński wyraźnie sobie z tym nie radził i na już kolejnych konferencjach próbował się odwoływać do tego, że się ludzie z niego dość powszechnie w Polsce śmieją, czym jeszcze bardziej się ośmieszał, bo y, zwykle jak zaczynał tłumaczyć, o co chodzi, to wypowiadał serię zdań, które znowu były wycinane i znowu to kółeczko się zamykało. Z tą różnicą, że za każdym obrotem te y, fragmenty, te cytaty z pana Glapińskiego, który sam siebie nazwał mianem Jaszczębia, nie mylić z Jastrzębiem, no, stawały się takie coraz bardziej ostre, <laughs> dobitne i ludzie mieli coraz większą polewkę, no ale zaraz potem sobie przypominali, że przecież, kurde, ten człowiek stoi na straży wartości naszych pieniędzy, które niedługo będą warte mniej niż papier, na którym je wydrukowano. No i już przestawało być śmieszne, ale do rzeczy. Na ostatniej konferencji pan Glapiński no, wyraźnie, bardzo mocno e, dużą część swojej wypowiedzi poświęcił między innymi właśnie na wylewaniu swoich żali do ludzi, którzy no, śmią go nie, nie ubóstwiać i nie widzieć jego wiodącej roli w polskiej ekonomii. I między innymi, ale między innymi powiedział kilka zdań, które naprawdę mnie natknęły. Między innymi pan Glapiński zaczął tłumaczyć, że ludzie się powinni cieszyć, że jest w końcu tylko szesnaście i sześć dziesiątych procent inflacji rok do roku za grudzień, czyli nasze oszczędności straciły tylko szesnaście i sześć dziesiątych procent swojej wartości rocznie, nasze pensje są tylko szesnaście i sześć dziesiątych procent mniej warte. Pan Glapiński zaczął przecież mówić, że będziemy więcej zarabiać. No nie każdy jest aniołkiem, któremu pan Glapiński tam chyba niezłe pensje pozałatwiał. Niektórzy tak dużych podwyżek nie mają. Poza tym niektórzy ludzie nie żyją z dnia na dzień, jak, jak rozumiem pan Glapiński, e, i mają oszczędności. Te oszczędności, jakim inflacja zżera, to się denerwują. Ale zaczął między innymi tłumaczyć, że powinniśmy być szczęśliwi. Szczęśliwi, że tak jest. I potem powiedział, że przecież ta inflacja spada Bo spadają ceny surowców. I to mnie bardzo mocno zaciekawiło. Nawet to sobie potem sprawdziłem i rzeczywiście wygląda na to, że w tej konkretnej sytuacji, tylko proszę mnie nie łapać za słowo, tylko w tej konkretnej sytuacji, pan Glapiński może mieć sto procent racji. Rzeczywiście, um, tak jak pan Glapiński bardzo dobrze powiedział, ceny surowców spadają i to również ceny surowców żywnościowych. To tak ładnie brzmi, surowce żywnościowe. To co to jest surowiec żywnościowy? No, ziemniaki to jest surowiec żywnościowy. Choć można to też traktować jako produkt końcowy, ale generalnie ziemniaki służą do wyrobu innych produktów, prawda? Mało kto je po prostu ziemniaki, choć dużo ludzi. Mleko też to jest generalnie surowiec, choć można pić, na, można pić. Zboża, kwestie rośliny, z których się wytwarza cukier i tak dalej. Rzeczywiście, drodzy Państwo, posprawdzałem to, pan Glapiński mówi prawdę. Surowce żywnościowe bardzo mocno ostatnimi czasy potaniały. Ropa potaniała. Tak generalnie, nie? No bo to wiadomo, że tam są na tych rynkach przeróżne fluktuacje. Tak raz idzie w górę, raz idzie w dół, raz idzie w górę, raz idzie w dół, ale rzeczywiście generalnie trend jest spadkowy. Ropa tanieje, gaz tanieje, żywność tanieje. No tylko kurczę, nie w naszych sklepach. I nie na naszych rachunkach. I to mi bardzo mocno dało do myślenia, łącznie z drugim bardzo ciekawym zdaniem pana Glapińskiego. W tym wypadku już o, było to takie typowe glapińszczenie, czyli próba powiedzenia czegoś, co w oczach opinii publicznej sprawi, że pan Glapiński będzie postrzegany jako bardzo mod-, moc, mądry, wybitny ekonomista, ale nie wyszło, tylko wyszło wręcz odwrotnie, no bo pan Glapiński powiedział, że przecież skoro surowce spadają, um, surowce spadają, e, znaczy ceny surowców spadają, to inflacja będzie spadać, ale ta inflacja będzie zawsze. I tu mi się zapaliła czerwona lampka. Znaczy ja się zgadzam z panem Glapińskim, że ta inflacja będzie zawsze. Do deflacji my niestety, jeśli już się otrzemy o deflację, to być może, ale raczej nie wierzę. Odkąd nie mamy już pieniądza opartego o złoto, to, no to deflacja jest czymś, co istnieje głównie hipotetycznie, ale rzeczywiście tutaj pan Glapiński bardzo ciekawie to powiedział, że ta inflacja będzie i ona będzie zawsze i to raczej nas szykował, że ta inflacja to będzie taka, co prawda jednocyfrowa, ale to będzie duża cyfra, bo tam Glapiński pan zaczął mówić coś w stylu, że pięcioprocentowa inflacja to jest w ogóle niezauważalna. To jest brednia, to jest nieprawda. Pięcioprocentowa inflacja jest dość mocno zauważalna, nawet odczuwalna, no ale takie rzeczy mówił. No to skoro, wiecie, jak prezes N B P u mówi wam w tej konkretnej sytuacji, że pięcioprocentowa inflacja jest niezauważalna, no to pewnie dlatego, że Spodziewa się takiej ośmio-dziewięcioprocentowej i że to już zaraz ona się ociera o taką niezauważalną, w ogóle o co ci człowieku chodzi? Jeszcze niedawno miało być dwadzieścia parę, jeszcze niedawno było osiemnaście, teraz jest tylko dziewięć, przecież to tylko połowa, powinieneś się cieszyć. Ale co jest istotne? Zobaczcie, dodajmy sobie kilka danych. Po pierwsze, a w zasadzie kilka zdań. Po pierwsze, i to jest fakt, to pierwsze, co, co, co mówię, to jest fakt. Surowce energetyczne spadają. Surowce żywnościowe spadają. Generalnie surowce spadają. Pan Glapiński twierdzi, że inflacja wzięła się z wysokich cen surowców, że to wysokie ceny surowców napędziły inflację. Oczywiście pan Glapiński tam zwykle powtarza aktualnie forsowane przez Prawo i Sprawiedliwość frazesy, więc tam generalnie te, to za wszystko jest winny tam Putin, czy tam COVID, czy coś, coś tam, co tam aktualnie pisowcy winią. Nie pamiętam, czy winił też Tuska, ale jeśli nie, to powinien się poprawić, bo go tam poseł Kowalski może zestrofować. Natomiast ym, wszystko się sprowadzało do surowców, w tym sensie, że Putin oddziaływał na surowce, odbicie pokowidowe oddziaływało na surowce i tak dalej. Czyli podwyżka cen surowców sprawia, że mamy wyższą inflację. Czyli obniżka cen surowców, co powinna spowodować? Deflację. Tak, ponieważ obniżenie inflacji nie powoduje spadku cen. Obniżenie inflacji powoduje obniżenie tempu przyrostu cen. Przykładowo, jeśli była cena czegoś sto złotych i inflacja była dziesięć procent, to po roku mamy cenę sto dziesięć. Jeśli potem inflacja spadnie do pięciu procent, to mamy podwyżkę o pięć procent względem stu dziesięciu, czyli o pięć pięćdziesiąt. Czyli, czyli początkowo było sto, dziesięć procent sto dziesięć, pięć procent sto piętnaście i pół, prawda? To jest też swoją drogą magia działania procentu składanego, gdyby to było przez wiele, wiele, wiele lat, z tego wychodzą całkiem duże liczby. I teraz tak, a więc sytuacja, w której za- zakładamy, że pan Glapiński miał rację i że wyłącznie inflacja wzięła się z podwyżek cen surowców i ta podwyżka cen surowców jest już w, w cenach produktów końcowych, a musi być, to sytuacja, w której mamy dalszą inflację, choć mniejszą, powinna być wywołana tym, że mamy dalszą podwyżkę cen surowców, choć mniejszą, czyli przykładowo była podwyżka surowców o trzydzieści procent, przełożyła się na inflację osiemnaście procent, ceny surowców dalej rosną o piętnaście procent, co się przekłada na inflację dziewięć procent. To jest sytuacja, w której liczby potwierdzałyby to, co pan Glapiński mówi. Natomiast pan Glapiński mówi, że w sytuacji, w której inflacja się wzięła z cen surowców, mieliśmy sytuację, w której przykładowo surowce poszły w górę o trzydzieści procent, to się przełożyło na inflację osiemnaście procent. Teraz na surowcach będzie, mamy deflację, czyli obniżenie cen. Na przykład była podwyżka o trzydzieści procent, a jest obniżka o dziesięć procent, a to się przełoży na inflację dziewięć procent. I tu się wszystko rozjeżdża. Kompletnie się rozjeżdża. Bardzo ciekawa rzecz. I tak mnie coś tknęło, coś, co jest, kurde, wydaje się oczywiste, ale a w zasadzie coś, co kiedyś nam przecież nawet zakomunikowano. Tylko że myśmy o tym zapomnieli, bo a to zaraza, a to wojna na Ukrainie, a to strach, czy będą leki, jak nasze dziecko będzie chore, tym razem na grypę. Spróbujcie pójść do apteki kupić leki. Naprawdę jest coraz większy problem. Jak masz w domu cukrzyka, oj to człowieku w ogóle weź kup leki na cukrzycę, to, to graniczy z, z cudem. Mój przyjaciel serdeczny jest cukrzykiem, no regularnie cała ekipa organizuje polowania na jakieś pojedyncze sztuki leków dla niego. Tak ciężko kupić. Ech, i do czego zmierzam? Mm. Co, ciągle coś się dzieje, tak? A to konflikt na Ukrainie, a to czy tam Putin walnie atomicą, a to zaraza, a to yy, zabójstwo Sulejmaniego, przez które w dwa tysiące dwudziestym mało co nie rozpętana została druga wojna światowa, a to czy tam prąd wyłączą, prawda, blackouty i tak dalej, i tak dalej. I w tym wszystkim myśmy zapomnieli o jednym, że istnieje coś takiego jak Fit for fifty-five. Coś, co nam normalnie zakomunikowano. Coś, co jest częścią większej ideologii, którą przedstawił chociażby pan Klaus Schwab. Tak, ten pan Klaus Schwab, Schwab od Światowego Forum Ekonomicznego w Davos, który powiedział coś z, z typ, typu, w zasadzie te Fit for fifty-five, przepraszam, z grubsza sprowadza się do masz być biedny dla dobra klimatu. To są normalne unijne przepisy, wymyślone Dawno, dawno temu, jeszcze zanim się cały ten rozgarbiaż zaczął, masz być biedny dla dobra klimatu. Dlaczego? Bo jak będziesz biedny, to będziesz mniej konsumował. A więc będzie zużywane mniej surowców na to, żebyś mógł przeżyć. Masz być biedny dla dobra klimatu, bo jak będziesz mniej konsumował, to będziesz w cudzysłowie produkował mniej śmieci. Prawda? No a jaki jest najlepszy sposób na zbiednienie społeczeństwa? Inflacja. Nie ma lepszego sposobu na zbiednienie społeczeństwa. Bo inflacja, wbrew temu, co tam mówi pan Glapiński, wbrew pozorom wcale nie uderza przede wszystkim w ludzi pracujących i zarabiających. Bo ci, jak słusznie zauważył pan Glapiński, zawsze mogą wymóc na pracodawcy większą pensję. Oczywiście nie każdy ma tak jak pan Glapiński, że tam z dwa miliony zarabia, czy tak jak politycy tam, zresztą pan Glapiński też chyba czterdzieści czy sześćdziesiąt procent podwyżki ostatnio dostał. No tak dobrze to nie ma większość z nas, ale generalnie mamy możliwość presji na pracodawcę, daj więcej kasy, bo jest inflacja. Inflacja przede wszystkim uderza w ludzi, którzy mają oszczędności i pra- powoduje prawdziwe zubożenie społeczeństwa. Sprawia, że oszczędności były i nie ma. Miałeś sto tysięcy złotych oszczędności cztery pięć lat temu, to była kupa forsy. cztery pięć lat temu za sto tysięcy złotych można było kupić bardzo dobry samochód. Naprawdę. Drodzy Państwo, ja w dwa tysiące dwudziestym poniżej stu tysięcy kupiłem naprawdę bardzo dobry samochód, czterodrzwiowy, może nie topowej marki, ale naprawdę ładny, duży samochód, nówka sztuka, poniżej stu tysięcy. Okazuje się, że dziś musiałbym zapłacić ładnych kilkadziesiąt tysięcy więcej. Tak bardzo podrożały samochody. Ale tak bardzo podrożało wszystko. Za te sto tysięcy złotych trzy cztery lata temu spokojnie można było przeżyć w jedną osobę ze cztery lata. Dziś za sto tysięcy złotych ciężko będzie przeżyć dwa lata. Nie wierzysz? Człowieku, to zobacz, jaki masz nowy czynsz ze spółdzielni. Za dwupokojowe mieszkanie ciężko się y, z opłatami wyrobić w tysiącu pięciuset złotych. Za dwupokojowe mieszkanie. Tak poszły w górę ogrzewanie, prąd, cała masa innych rzeczy. A przepraszam, prądu nie ma w czynszu ze spółdzielni, prąd jest dodatkowy, ale też poszedł w górę. I zobaczcie, także to jest zubożenie. Coś, co, czego nie przewidzieli globaliści w czasie zarazy, gdzie próbowali zmusić ludzi do uległości, mówieniem im, Jak nie zrobisz te- dobrowolnie tego, co my chcemy, żebyś ty zrobił, to my nie pozwolimy tobie pracować. I bardzo dużo ludzi, którzy mieli oszczędności, powiedzieli: okej, trudno, no nie mogę pracować, to nie mogę pracować. Ilu lekarzy, ile pielęgniarek, ilu sprzedawców czy innych pracowników, dostając dylemat, przyjmujesz preparat i pracujesz lub nie przyjmujesz preparatu i odchodzisz z pracy, powiedzieli: okej, mam oszczędności, będę żył z oszczędności. I nie wyszło, bo się okazało, że zbyt dużo ludzi sprawdziło blef, powiedziało trudno. I się okazało, że nie ma ludzi do pracy. Teraz to właśnie oszczędności są atakowane. I to bardzo, bardzo mocno. I teraz zdajmy sobie sprawę a propos jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. A propos tego, masz być biedny dla dobra klimatu. Zobaczcie. Ceny towarów i usług bardzo poszły w górę, bo szły w górę surowce, a teraz wcale nie spadają, a nawet cały czas rosną, mimo tego, że surowce idą w dół. Dlaczego? Bo mogą. Einstein powiedział kiedyś, że dwie rzeczy są nieskończone. Wszechświat i bezmiar ludzkiej głupoty. Przy czym Einstein dodawał, że jeśli chodzi o ten wszechświat, to dopuszcza możliwość, że się myli. Ja dodałbym do tego jeszcze trzecią rzecz. Pazerność. Na pazerności, na chęci zarabiania pieniędzy zbudowane jest bardzo wiele zła. Zobaczcie. Przez ostatnie dwa i pół roku, w zasadzie te dwa lata zarazy, pozwalały na rzeczy, które się w głowie nie mieściły, bo jak się potem okazało, bardzo wielu ludzi zarabiało bardzo duże pieniądze. Więc siedzieli cicho, bo chronili swój zasób, pieniądze, które dostawali. Lekarze dostawali dodatki. Rekordziści po sześćdziesiąt tysięcy miesięcznie. Pielęgniarki, em, ratownicy medyczni, wszyscy mieli pieniądze. Do tego jeszcze, jak się potem okazało, mieli bardzo dużo czasu, tak? I to, że sobie kręcili tak dużo różnych filmików, to rzeczywiście, no część z nich rzeczywiście się ciężko pracowała na tych oddziałach, a część się nudziła i mieli czas kręcić filmiki.
Tak zwani przedsiębiorcy bardzo często podostawali po prostu pieniądze za nic. Gigantyczne. Jak to mówiła jedna moja znajoma, która miała przedszkole, w życiu nie zarobiłem takie pieniądze, co oni mi dali. Siedzieli cicho, bo była kasa. Ja to będę nazywał tych ludzi jednak patoprzedsiębiorcami, bo prawdziwi przedsiębiorcy to protestowali, bo chcieli pracować, prawda? Tam strajk przedsiębiorców i tak dalej, nie? Ludzie też w sumie zostali przekupieni. Nie musieli chodzić do pracy, mogli siedzieć w domu i dostawali pieniądze za nic, za niepracowanie. Prawda? Nagle pojawiła się masa kasy znikąd. Najlepsi byli hotelarze, którzy najpierw dostali kupę forsy za to, żeby nie wynajmować ludziom pokojów, a potem jak się e, ludzie byli spragnieni tego, żeby gdzieś wyjechać, to wywindowali gigantycznie ceny. No bo powiedzieli, że muszą się jakoś odkuć, nie? To był niesamowity wręcz biznes, na którym bardzo dużo ludzi zarabiało bardzo dużo pieniędzy. Nie mówiąc już o punktach e, testowania, gigantyczna kasa. Pamiętacie, jak się okaz- jak, jak test kosztował pięćset złotych, czy sześćset złotych, czy siedemset złotych? Teraz po latach wiemy, znaczy po latach, po miesiącach wiemy, że na przykład koszt wykonania takiego testu to było kilkanaście, kilkadziesiąt złotych. A ty płaciłeś pięćset. Nie było biznesu? Był biznes. Wszyscy zarabiali na tym forsę, nie? Więc bardzo dużo ludzi siedziało cicho, bo była na tym kasa. I teraz zobaczcie. Powinno być taniej. No bo jeśli ceny zostały wywindowane przez wysokie ceny surowców, to po tym jak te ceny spadły, a to ceny też powinny spaść, tak? Jeśli przykładowo ja produkuję szklanki po dwa złote, ale mam koszt, produ- koszt surowca złotówkę i przy koszcie produ- pro- surowca złotówkę robię szklanki po dwa złote. Surowiec nagle mi skacze na trzy złote, więc zaczynam robić szklanki po pięć złotych. No ale potem surowiec więc wraca mi powiedzmy na złoty pięćdziesiąt, to ja powinienem zrobić szklankę za dwa pięćdziesiąt. A zamiast tego ja robię tą szklankę po sześć złotych. Dlaczego? Bo mogę. Bo pazerność jest moim zdaniem nieskończona. A rządzący tym wszystkim, co zrobili, Psz, wytworzyli przyzwolenie społeczne na drożyznę, na wysokie ceny. Wywindowano ceny pod niebiosa, a mimo wszystko jest popyt. Lub też nie ma popytu, jest szukanie dóbr komplementarnych, tańszych odpowiedników, ale nie ma protestu, nie ma buntu. My albo kupujemy rezygnując z innych rzeczy, albo kupujemy więcej pracując, ale cały czas kupujemy. Więc skoro, kup- skoro jest popyt, to wszystko gra, nie? I te ceny nie spadną, te ceny będą szły cały czas w górę. A aż w końcu popyt musi spaść na inne rzeczy. Eee, prawda? Że być może to po prostu o to chodziło. Bo jak będziemy mieli wysokie ceny na paliwa, to będziemy mniej podróżować. Jak będziemy mieli wysokie ceny na żywność, to będziemy mniej jeść. Ale są pewne kategorie dóbr. Są dobra wyższego rzędu i dobra niższego rzędu. I w pierwszej kolejności rezygnuje się z dóbr wyższego rzędu. Jak masz do wyboru nie kupić dziecku zabawki, a nie kupić dziecku jedzenia, to kupisz dziecku jedzenie, a nie kupisz mu zabawki. Zabawka zwykle jest z plastiku i tak dalej, prawda? Jak masz do wyboru nie pojechać na wakacje, a nie kupić ubrań, to nie pojedziesz na wakacje. I tu jest to clue, że to, to, co tak najbardziej przeszkadza wielkim tego świata, to jest podróżowanie. To jest przemieszczanie się. To są te rzeczy, które oni bardzo chętnie wykorzystują, ale które nazywają zbytkami, które chcieliby, żebyśmy my przestali z nich korzystać. I przestaniemy, popyt siądzie, bo zbiedniejemy. A w międzyczasie wszyscy, znaczy wszyscy, ktoś na tym robi pieniądze, prawda? Bo co z tego, że surowce znowu potaniały? Skoro jest mniejszy popyt, bo przetwórcy, pośrednicy zarabiają krocie. Przemyślcie, drodzy Państwo, czy to czasem nie idzie w tą stronę i czy to czasem nie chodzi o to, żeby było drogo, że ta drożyzna to nie jest choroba. Ta drożyzna to jest cel. Cel w myśl zasady Fit for fifty-five, która w moim przeczuciu, w moim, w moim odczuciu sprowadza się do masz być biedny dla dobra klimatu. Pozdrawiam, drodzy Państwo, trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!